Dobra, zaczynamy. Rozpakowywanie największej paczki, która powinna być, podkreślam, zapakowana w drugą folię, tak? Chyba że w środku jest pudełko produktu. No to jak najbardziej fajnie z ich strony. Ale coś czuję, że to nie będzie kwestia tego. Tylko po prostu zapakowali, taśmą obkleili, zapieczętowali pudełko produktu i wysłali, tak? Także to ich jest cała procedura zabezpieczenia. Ale nie chciałem odbierać osobiście, bo nie wiedziałem, czy będzie pudełko ufajdane, czy nie. Chciałem tego zabierać do samochodu. Liczyłem po prostu, że ładnie to zapakują. O, dawaj, dostawaj się do środka, nie mamy czasu. A jest! Przepraszam, zwracam honor. Zwracam honor, Media Expert. Bardzo ładnie. Na to właśnie liczyłem po cichu. I tak, jest w środku pudełko dopiero produktu, tak? Także to jest tylko ochronne opakowanie, także bomba. Tak naprawdę tego sierściucha mogę wyrzucić. Tego sierściucha będę mógł wyrzucić. A to postawimy tutaj. To jest prezent dla babci, która mieszka na wsi tak naprawdę całkiem sama. I już ma telewizor, ale radio ma troszeczkę inny taki... Inny ma vibe, inny troszeczkę... Inny klimat daje, tak? Kurczaki, nie ma moich ulubionych ścierek. Nie ma moich ulubionych ścierek, dobra. Radio CAMRY. Nie będę się tam rozpowiadał o firmie, ale powiedzmy, że na tyle jest dystrybutor Adler, CAMRY i jeszcze jakąś inną markę jeszcze sprzedaje. I ogólnie mamy kombiwar, taki opiekacz z Adlera, który wiele lat nam służy. Jest on non-stop praktycznie używany codziennie. Zarąbisty produkt i mam nadzieję, że CAMRY też jest taką marką po prostu solidną, tak? Jest solidną marką. Także no mam nadzieję, że to jest jednak dobrej firmy. Radio bardzo proste, zasilane kablem, chociaż też na baterię może być, jest duże, czytelne, no i ma oldschoolowy taki wygląd, tak? Także mam nadzieję, że się sprawdzi. Zobaczymy, jak z zasięgiem w ogóle u babci. Przetestujemy je za chwilę, też gdzieś podłączę. Zobaczymy, jak to śmiga. Dobra. Wystarczy. Nie lubię tej sztywna jest ta gąbka. Gdzie jest moja? Gdzie jest moja żółta? Dobra, pewnie teraz nie znajdę. Dobra. Chodźmy to rozpakować.
Światła jest niestety mało, ale mam nadzieję, że będzie widać co i jak. Ok, mamy styropian, kabel zasilający, który nam się zaraz przyda. Samo radyjko, bardzo leciutkie. Nawet bardzo, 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 bardzo bym powiedział, leciutkie jest. Jakaś tam prosta instrukcja w środku. Nie chcę jej nawet wyciągać, bo jest cała w tym. CAMRY model CR 1130. Nie przedłużając, idziemy to od razu podłączyć, tak? Radio naprawdę wygląda, jakby było z lat 60. Fajnie, fajnie. Zależy mi właśnie na czymś takim, zależało mi na czymś bardzo takim prostym. Okej. No i tak radyjko samo wygląda. Samo radyjko. No powiem tak, ogólnie mam wrażenie mam takie, że jest taniocha na maksa, no ale okej. Wejście na baterię. No, taniocha na maksa powiem. Naprawdę nawet ten plastik po prostu taki jest. No, najtańszy jaki tylko chyba jest. No ale mówię, radio ma dobrze grać, tak? Radio. Dobra, to pokrętło służy do ustawiania stacji. No jest naprawdę... No tanie na maksa jest. Średnio jestem zadowolony z pierwszych wrażeń. Dobra, podłączmy je i zobaczmy, jak to działa. Do jakiegoś miejsca, gdzie trochę więcej tego światła jest. A może tu trochę więcej tego światła będzie. Weźmiemy to, odłączymy. O, to jest właśnie marki Adler, Kombiwar. I dystrybutor właśnie, nie pamiętam jak się nazywa, ale Adler, CAMRY i coś jeszcze, jakaś trzecia marka jest. Promuje te produkty, także no mam nadzieję, że w miarę to będzie spoko grało. Aczkolwiek, no mówię, pierwsze wrażenia są dosyć kiepskie, bo strasznie, no nie wiem, mam wrażenie, że to jest no szajsowate, tak? Szajsowate, ale zaraz zobaczymy, jak to odbiera. Bo tak naprawdę no nie będzie się tego nigdzie nosiło, przenosiło, to będzie stało w miejscu i to ma ładnie grać, tak? I ma ładnie odbierać, także jedyne, co mnie interesuje... Kabel jest w miarę długi. Jest i antenka.
Dobra, jesteśmy podłączeni. Teraz tak. To się da do tyłu wziąć, żeby nam nie przeszkadzało. Musimy antenę i tak. Antenka jest w ogóle skrzywiona na samym czubeczku. Także ogólnie, no nie wiem, kiepsko. Aż kurczaki, no. Tak naprawdę, radio jest po prostu... Jest szajsowate. Jest szajsowate. Teraz włożymy tą antenę. Tak naprawdę nic nie słychać. Nic nie słychać. No i co jest? To jest niby na maksa głośność. Jakieś pokrętło tone. W ogóle co to jest za pokrętło tone? Radio kompletnie nie odbiera. No nie, no ja będę musiał to zwrócić, niestety. Pierwsze to nie działa. Pierwsze to nie działa. Z czego trzeba zacząć? Co za syf. Naprawdę się nie spodziewam jakoś wiele, tak? Ale za samo radio, znaczy samo radio. Nie no, przecież wszystko tu jest podpięte tak jak należy. Tak.
Niby coś tutaj buczy. Ojejciu, jejciu, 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 no. Nie, no nic nie odbiera. Szajs, po prostu naprawdę szajs. No tak jakby po prostu... Tak jakby w ogóle nie działało, nie odbierało żadnego sygnału. Co to w ogóle jest? Nie, jest szajs i to fatalne. Nie wiem, po prostu teraz się też nawet nie chcę kręcić. Idę zajrzę do instrukcji obsługi, ale... Sorry, to jest radioodbiornik, to nie jest, nie wiem, statek NASA, tak? Ale okej, niech będzie. Może coś pominąłem. Może coś pominąłem, może czegoś nie wiem. Dobra, jakieś same ostrzeżenia. I tak naprawdę nic tutaj więcej nie ma. Gdzie jest język polski? Język polski, instrukcja obsługi na samym końcu. To jest dwójka. Dwójka to jest regulacja tonów, cokolwiek to znaczy. Antena, głośnik, gałka, regulacja częstotliwości. No to jest szóstka. Kręciłem tym, to nawet nie chce działać. Gałka regulacji włączności on, przycisk funkcyjny, wybór częstotliwości, skala. Dobra. Syf, syf. Jeszcze raz syf. No nic. Będę musiał szukać jakiejś alternatywy. A to zwrócić, to nawet się już nie chce kręcić, tak? To się nawet już nie chce kręcić.
I to nie jest najtańsze radio, naprawdę nie chciałem żadnego najtańszego, zresztą bardziej się kierowałem wyglądem i prostotą i funkcjonalnością. To nie jest najtańsze radio, a jest po prostu, no, takiego klopsa to, nie wiem, dawno nie kupiłem. Chciałem dobrze, ale niestety. Dobra, pakuję ten syf, muszę go zgłaszać do oddania. Także tak, robię cięcie. Unikać, unikać.